Witam. Dzisiaj chciałem Państwu pokazać osłonę Primusa. Bardzo fajna, nie powiem. Wszystko super. Może jedna taka malutka wada, nie wiem, czy to widać dobrze, ale jakby są dwa inne elementy, nie są tak samo malowane. To jest jakby z dwóch innych bajek trochę. A to tam nie można się tam też czepiać takich szczegółów, ale no widać, że ta część ma inny kolor, ta też ma inny kolor, tak jakby z dwóch różnych serii pochodziło. Jest to fajna osłona, fajny napalnik, pasuje na różnego rodzaju butle. Zakładają się. O. Pasuje i na te kołomane. Praktycznie te wszystkie końcówki są znormalizowane. Więc będzie pasowała na każdą jedną. Problem może być tylko w tym, że odstawimy to, że nie zawsze palnik będzie pasował do, do takiej osłony. Samo przechowywanie takiej butli podczas transportu też jest fajne, bo ona o, chowa się i praktycznie nie zajmuje nic miejsca. Jeżeli zabieramy ze sobą taki kartusz, to i równie dobrze taką osłonę możemy zabrać. Już jest, tylko dokręcamy wtedy palnik. Ja może pokażę na, na dwóch palnikach. To jest palnik Go System. Nie jest przystosowany może do tej osłony, ale też będzie, też będzie pasowało, bo ponieważ tutaj się rozchyla. O. Osłonę sobie wtedy dopasowujemy. O. Tu nawet możemy wtedy te dwa bardziej rozchylić. To jedno jest troszeczkę tylko wtedy schowane bardziej. To był jeden z palników taki, a na drugim zobaczymy, jak to będzie pasowało. Drugi jest troszeczkę inny.
Drugi jest to palnik Colemana F jeden Power P Z. Jest to chyba najsilniejszy z takich palników. Ten palnik ma tam gdzieś koło czterech tysięcy watów. Przynajmniej tak jest w instrukcji. Ten ma siedem tysięcy watów. I też będzie pasowało. O, proszę. Tak na styk. Na pewno nie pasuje ze wszystkimi palnikami, ponieważ różne są tutaj rozwiązania, ale akurat z tymi moimi pasuje. I też można, mówię, jest fajne, bo naprawdę no, proszę. Nawet to jest taka szersza troszeczkę butla ta Colemana od tego Primusa, więc nawet tak lepiej przylega. Za sześćdziesiąt, tam chyba pięć złotych z przesyłką, no bardzo fajna sprawa. Bardzo leciutki. Polecam wszystkim.